Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek z serii Cuda Natury poświęcony będzie pewnemu niezwykłemu motylowi. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest ten niepozorny, ale przepiękny motyl Danaid wędrowny, zwany też monarchem. Motyl ten jest bardzo znany, a szczególnie jego podgatunek migrujący, występujący w Ameryce Północnej, bo chociaż wygląda bardzo delikatnie, posiada niezwykłe umiejętności. I ten odcinek opisuje nie tylko jego niecodzienne cechy, ale także jest pretekstem do postawienia pewnych fundamentalnych pytań dotyczących naszego życia. Naukowcy przez całe dziesięciolecia poszukiwali odpowiedzi na pytanie, co się dzieje z tym motylem od jesieni poprzez zimę do późnej wiosny. Występuje on przez całe lato w Ameryce Północnej, głównie w Kanadzie, gdzie są ich setki milionów, gdzie nagle w pewnym momencie on znika i przez długie miesiące nigdzie go nie widać. Początkowo podejrzewano, że on zimuje gdzieś pod ziemią, ale później okazało się, że on odlatuje bardzo daleko do Meksyku i migruje przez cały kontynent. Wprawdzie znamy migracje różnych zwierząt, wiemy, że nasze bociany lecą na zimę do środkowej Afryki, ale zawsze to dotyczy dużych zwierząt, a nie takiego bardzo małego, lekkiego jak piórko, delikatnego owada. Motyl ten został nazwany Danaidem wędrownym, bo naprawdę daleko wędruje. Leci przez cały kontynent. Jak widzimy tutaj na tej grafice, od północy Kanady, z różnych innych miejsc też, ale finalnie ląduje on w jednym miejscu w Meksyku. Jak sprawdzałem na mapach Google'a, ta odległość to ponad 4,5 tysiąca kilometrów. Badacze zastanawiali się, dlaczego on w ogóle migruje. Wydaje się, że odpowiedzią jest to, że przez zimę w Kanadzie mogą być mrozy minus 30 stopni, natomiast na pewnym płaskowyżu wulkanicznym w Meksyku tam maksymalnie temperatura spada do 0 stopni i to jest prawdopodobnie główna przyczyna tego. Szacuje się, że każdego roku około 200 milionów tych motyli wędruje do Sierra Nevada, do jednego takiego wybranego miejsca niedaleko stolicy Meksyku. Ponieważ te motyle przylatują zwykle tam w okolicach Święta Zmarłych, 1 listopada, dlatego miejscowe wierzenia mówią, że są to dusze zmarłych, które przylatują, wieszają się na tych drzewach i tam zimują w takim stanie hibernacji.
Po przezimowaniu, gdzieś mniej więcej w okolicach marca, wtedy gdy temperatura podnosi się powyżej 13 stopni Celsjusza, motyle te ożywiają się i są gotowe do tego, żeby wyruszyć w podróż na północ. No i w tym miejscu pojawia się coś naprawdę coś niezwykłego. O ile podróż z północy na południe jest realizowana przez jedno pokolenie, to zajmuje około 2 miesięcy, to podróż powrotna z Meksyku na północ do Kanady już trochę inną drogą odbywa się z udziałem 4 kolejnych pokoleń tych motyli. Pierwsze pokolenie przefruwa około 1/4 drogi, ale tam już zostaje. Samice składają jajeczka, z których później wylęgają się larwy, poczwarki i dorosłe motyle, a same umierają. I jak widać to na tej mapie, tak poglądowo pokazane, to jest, że do Kanady dociera dopiero czwarte pokolenie. No i w tym miejscu trzeba sobie postawić pytanie. Skąd to pokolenie, to ostatnie, które dociera już na północ, wie, że to tam ma się udać? Przecież to, które wyruszyło gdzieś tam z Meksyku, nie mogło nauczyć tych motyli, że mają lecieć na północ. No, podejrzewa się, że ta informacja została przekazana w jakiś sposób w DNA. Bo zobaczmy, z Meksyku wyruszają rodzice, po drodze rodzą im się dzieci, te dzieci mają swoje dzieci, czyli mamy wnuki i na końcu ostatnie pokolenie to są prawnuki, czyli wyruszają rodzice, a docierają ich prawnuki. O tym, co dzieje się tam po drodze, na każdym z tych etapów, gdzie rodzi się kolejne pokolenie motyli, powiemy sobie za chwilę, ale teraz pozwólcie, że skupimy się na pewnym niezwykłym mechanizmie możliwości nawigacji tych owadów. Naukowcy odkryli, że te motyle stosują podwójną nawigację. Podstawowy system nawigacji to jest nawigacja według położenia Słońca, ale stosują również wtedy, szczególnie gdy są dni pochmurne, gdy po prostu Słońca nie widać, nawigację magnetyczną jako taki rezerwowy system nawigacji. Wyobraźmy sobie przez chwilę, że jesteśmy w trakcie podróży na południe. Znajdujemy się w takim miejscu, gdzie widzimy przed sobą słońce. No i teraz powinniśmy zadecydować, gdzie jest południe, w którą stronę się udać. Czy może na wprost, może w lewo, może w prawo. To, czy powinniśmy wybrać kierunek A, B czy C, zależy od kilku rzeczy.
Aby prawidłowo odpowiedzieć na postawione pytanie, musimy wiedzieć, jaka jest godzina, jaka jest pora roku, na jakiej szerokości geograficznej się znajdujemy, a nawet na której półkuli ziemskiej się w tej chwili znajdujemy. Gdy w tej chwili jest godzina 12, to południe znajduje się dokładnie tam, gdzie wskazuje nam słońce, czyli powinniśmy wybrać kierunek B. Natomiast gdy jest 8 rano, to słońce będzie wskazywało w południe dopiero za 4 godziny. Dlatego powinniśmy wybrać kierunek C. A natomiast gdy jest godzina 16, to wówczas południe wskazywane jest przez kierunek A. No i żeby tak dopełnić te różne możliwości, to gdybyśmy znajdowali się na półkuli południowej, wówczas słońce o 12 wskazuje nam północ, a nie południe. No i jak widać, wszystkie te parametry musi wziąć pod uwagę nasz motyl. Jak on to robi? Kolejna niezwykła sprawa to bardzo mały obszar, na którym zimują te motyle. Latem te motyle występują na obszarze Kanady i północnych Stanów Zjednoczonych na obszarze około 1 miliona kilometrów kwadratowych. Natomiast na zimę lecą do takiej małej kropeczki, która ma powierzchnię około 1 kilometra kwadratowego. 1 kilometr na kilometr. To naprawdę jest bardzo malutkie miejsce. Te motyle muszą trafić w obszar milion razy mniejszy. Tam było milion kilometrów kwadratowych, tu jest 1 kilometr kwadratowy. Skąd one w ogóle wiedzą, że tam muszą się udać? Teraz wróćmy na chwilę do tych 4 pokoleń, które dolatują na północ. Na każdym z tych etapów podróży ma miejsce taki czteroetapowy cykl życia motyla od jaja poprzez larwę, poprzez poczwarkę, aż do stadium motyla dorosłego. A teraz spójrzmy na cykl życia motyla oczami kamery National Geographic. Gdy z jaja wykluwa się larwa w postaci gąsienicy, która intensywnie zajada liście. Następnie larwa przechodzi w stadium poczwarki. W tej fazie ma miejsce metamorfoza, a na końcu z poczwarki wyłania się dorosły motyl. Piękne i niesamowite. A teraz czas na podsumowanie. Jak widzieliśmy w tej krótkiej prezentacji, Danaid wędrowny ma niezwykłe cechy. Ten motyl co roku pokonuje 9000 kilometrów i na dodatek robią to 4 kolejne pokolenia. No i pytanie, jak one przekazują sobie informacje o celu podróży. To musi być ona w jakiś sposób dziedziczona, więc prawdopodobnie w DNA, ale to oczywiście jest dopiero zagadka.
Przecież te praprawnuki nigdy nie były w Kanadzie. Skąd one wiedzą, że mają tam się udać? To samo jeżeli chodzi o bardzo złożony system nawigacji według położenia Słońca czy magnetyzmu Ziemi. Również to, dlaczego one w ogóle udają się w tak maleńki obszar, który jest milion razy mniejszy od obszaru, gdzie one występują. No i ostatnia rzecz to sam cykl, ten bardzo złożony i niezwykły cykl życia motyla też jest ogromną zagadką. Dominujący obecnie pogląd w biologii mówi, że wszystko się to dzieje za pomocą ewolucji w sposób przypadkowy, małymi krokami, bez jakiegoś celu i poprzez dobór naturalny. Alternatywne podejście mówi, że lepsze odpowiedzi daje teoria inteligentnego projektu. Teoria inteligentnego projektu szuka odpowiedzi na pytania, dlaczego coś powstało i jak powstało, jaki ma cel, jak funkcjonuje oraz jak się zmienia. Z przykrością muszę stwierdzić, że moim zdaniem współczesna teoria ewolucji unika pewnych pytań. Skupia się głównie na tym, jak coś funkcjonuje oraz jak się zmienia, gdy już istnieje. Współczesna wersja teorii ewolucji, nazywana neodarwinizmem, wyjaśnia ewolucję jako efekt działania doboru naturalnego na pulę genową populacji. Jednak ta zmienność genetyczna wynikająca z mutacji w DNA jest dosyć mało przekonywująca. Prawie wszystkie obserwowane mutacje są szkodliwe. Na dodatek występuje ich za mało na każde z pokoleń organizmów wielokomórkowych, aby to się w jakimś realnym, skończonym czasie mogło powodować powstanie nowych zupełnie organizmów, nowych gatunków. A poza tym, skąd się wzięło pierwsze DNA? To, co opisuje teoria ewolucji, jest to tak zwana mikroewolucja, czyli zmiany wewnątrz już istniejących organizmów, wewnątrz gatunków. To obserwujemy i z tym się wszyscy zgadzamy. Natomiast główne pytanie o powstanie życia to jest makroewolucja. Jak powstają takie zmiany, które powodują, że pojawiają się zupełnie nowe organizmy? Moim zdaniem teoria ewolucji brnie w ślepą uliczkę. Dlatego uważam, że zwolennicy teorii inteligentnego projektu stawiają lepsze pytania badawcze, bo one są skorelowane z innymi ważnymi pytaniami. Kim jestem, skąd się wziąłem, jaki jest cel życia, czy życie ma sens, czy jest coś po śmierci.
To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym niezwykłym i fascynującym motylem.
Dziękuję. Jeżeli uznacie, że ten materiał jest wart tego, to prośba o polubienie, komentowanie, udostępnianie i subskrybowanie mojego kanału.